Także zwróćcie szczególną uwagę, zwróćcie naprawdę szczególną uwagę, co pisze ta Polka z Niemiec i zwróćcie uwagę na Mirabelkę. To wszystko jest kłamstwa, to są osoby, które kradną materiały. Uwaga, jeszcze raz to powiem. To są osoby, które kradną materiały. Kradną materiały z innych kanałów i używają ich jak swoich. Mi powiedziano, że ja komuś ukradłem nagranie z drona, co jest nieprawdą. Ja to nagranie za zgodą. Dostałem to nagranie, skopiowałem sobie za zgodą. Tylko że o tym nie napisałem i zaraz oskarżono mnie o nagranie, oskarżono mnie o kradzież. A te osoby kradną cudze wypowiedzi, kradną cudze nagrania i umieszczają na swoich kanałach i wcale nie pytają, czy mogą. Czy mogą. Tak zwane złodziejki internetowe. Złodziejki cudzych pomysłów. Złodziejki cudzego mienia. Cudzego intelektu. Tak. Dokładnie.